Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Ja Was dzisiaj zapraszam na recenzję pewnej palety. Jest to nowość marki Too Faced Pinker Times Ahead. Wykonam nią nawet nie jeden, a dwa makijaże oka. Opowiem Wam o jej mocnych, ale też i słabszych stronach, bo takie też ma. O tym będzie dzisiaj. Zapraszam. I tak, zaraz zobaczycie, że jestem zupełnie inaczej ubrana, a to dlatego, że jak nagrywałam dla Was recenzję tej palety, to zapomniałam nagrać wstępu, <laughs> więc oto jestem, ale przechodzimy do sedna sprawy. Zaczynamy. No dobra, moi drodzy, nie walentynkowy makijaż, ale jednak z romantyczną paletką Too Faced Pinker Times Ahead. Tak prezentuje się paleta. To jest kolejna z tych niedużych, z tych smukłych palet od Too Faced, które ostatnio wypuszczają co jakiś czas, z mniejszą wytłoczką cienia, ale oczywiście ja nie mam z tym problemu, <laughs> biorąc pod uwagę ilość cieni palet, jakie u siebie mam. No ale miejcie świadomość, że jednak te wytłoczki są mniejsze troszeczkę, gramatura jest mniejsza, co prawda dostajecie dwa duże cienie, jeden matowy, drugi błyszczący, no ale jednak jest tekturowe opakowanie, jest lustereczko, magnes mocno trzyma, <laughs> jest 14 cieni. Macie oczywiście maty, macie błyskotki i za paletę tą na naszej Sephorze trzeba zapłacić 215 zł. Paleta jest częścią większej kolekcji, dosyć bogatej kolekcji, która pojawiła się na stronie i chyba też w Stanach Zjednoczonych, na stronie Too Faced oczywiście. No u nas na chwilę obecną z całej tej kolekcji dostępna jest tylko ta paleta. Gdzieś mi mignął tusz ten Better Than Sex o brązowym odcieniu, który przy okazji tej kolekcji też został wypuszczony, ale nie wiem, czy mi się przewidziało. Nie widzę go nigdzie na stronie Sephory. Zwykle, kiedy testuję palety cieni, <sighs> zaczynam najpierw od matów, bo maty potrafią być problematyczne. Chodzi tutaj bardziej o to, jak one się noszą, chodzi o ich trwałość, o moją opadającą powiekę. Chodzi o to, czy się zbierają, czy się nie zbierają. Czasami maty się nie zbierają, ale jak położymy na to nie kremowy cień, ale błyszczący cień, to z racji tego, że ten błyszczący jest taki bardziej kremowy, jest bardziej miękki i on się zbiera, no to pociąga za sobą ten matowy i ten matowy też się zbiera, więc najpierw testowałam maty same na powiece, później dołożyłam do tego jeszcze błyskotki i jeśli chodzi o maty, a od matów zaczniemy makijaż, nie mam się do czego przyczepić. To jest, moi drodzy, Glam Brush, pędzel z Glam Shopu oczywiście, GB10 i tak jak powiedziałam, tak zrobię, a może jeszcze nie powiedziałam, a tylko pomyślałam. Chcę dzisiaj pokazać Wam dwa makijaże tą paletą, z tym, że chcę zaznaczyć, że nie jestem jakąś makijażystką, nie jestem artystką, maluję tylko siebie i czasem znajomych albo członków rodziny, kiedy bardzo, bardzo o to proszą, <laughs> a ja nie potrafię powiedzieć nie. I kurczę, może jeden zrobimy taki typowo słodko-różowy ten makijaż. No zacznijmy od tego cienia, tego takiego fajnego, pastelowego fioletu. One się, jeśli chodzi o maty, pylą troszkę. Tam na stronie Sephory jest napisane, że tutaj cienie są mocno napigmentowane, że wystarczy, wiecie, jedno pociągnięcie pędzla. One są w odpowiedni sposób napigmentowane, tak bym to powiedziała. To znaczy nie za bardzo, nie za mało, nie trzeba, wiecie, w nieskończoność dokładać i blendować, ale też nie ma strachu, nie mam żadnego lęku, jeśli chodzi o wykonywanie makijażu tą paletą, że nałożę się za dużo, że coś ja później zrobię, tworzą się jakieś plamy, wszystkie maty. I też ten cień. O, widać dobrze, kamera wyłapuje. Wybaczcie, że rażę światłami przy okazji, ale chcę Wam pokazać, że tu są drobinki w tym cieniu, widzicie? Takie złote drobinki. To się fajnie skrzy, ale nie wiem, czy to jest kwestia moich pędzli, mojej powieki. Jak się nakłada ten cień na powiekę właśnie, to te złote drobinki znikają. <laughs> I tak naprawdę, pomimo tego, że tu jest błysk, to jednak to jest cień matowy. Przynajmniej tak wygląda u mnie na powiece. Mamy fiolecik i kurczę, pierwszy zarzut, jeśli chodzi o tą paletę. Pomimo tego, że ten fiolecik jest taki fajny, przydałoby się coś ciemniejszego, równie chłodnego i nie różowego jak ten, żeby przyciemnić sobie zewnętrzny kącik. To oczywiście jest kwestia moich osobistych preferencji i tego, jak ja wykonuję makijaż, ale jakbym chciała to utrzymać w tym takim tonie fioletowym, a nie różowym, to się nie da. No bo właśnie tutaj mamy ciepłotę, tutaj mamy taki intensywny róż, właściwie fuksję, więc pomimo tego, że chciałabym taki pastelowy, fioletowy makijaż, to się nie da tą paletą, no bo nie mam czym przyciemnić zewnętrznego kącika. A może od razu to zrobię. Przyciemnię sobie zewnętrzny kącik. Może najpierw zrobimy jedno oko, a potem drugie. No i co? No i biorę ten różowy, tak? Ten fuksjowy, bo czemu nie? To jest Morphe M506 pędzelek. I tu się wszystko bardzo ładnie teraz wyblenduje. Cienie matowe są super. To przyznaję. Ja czasem mam problemy i z paletką od Too Faced tych rozmiarów, z nudziakami. Ona się chyba nazywała Teddy Bear, tylko tam w pisowni, no pisownia sugerowała, że chodzi o nudziaki właśnie. W każdym razie, do brzegu. Tam, w tamtej palecie z miśkiem, misio był na opakowaniu, ciemne maty mi znikały z powieki, tak jak często dzieje się z matami od Glam Shop, że jednak te ciemniejsze opcje, nie fiolety, fiolety i róże pięknie mi w Glam Shop siedzą na powiece, natomiast jeśli chodzi o brązy, takie właśnie nudziakowe cienie, to bardzo często te ciemne cienie się nie tyle wytrącają, nie osypują, bo ja nie mam osypu, wiecie, na policzku, ale Znikają mi w ciągu dnia. Takie robią się, wiecie, blade, tracą na intensywności. I troszeczkę się bałam, że w tej palecie też tak będzie, ale no z racji tego, że najciemniejszym odcieniem jednak jest róż, taka fuksja, no i troszeczkę też tutaj ta zgaszona brzoskwinka, no to na szczęście ten problem się nie pojawia. Cienie bardzo ładnie się ze sobą łączą. Jeszcze wezmę sobie ten fiolet pastelowy i tutaj pod okiem przyciągnę, chociaż czytałam gdzieś, że absolutnie różowych cieni nie powinno się kłaść na dolną powiekę, bo wtedy daje to efekt zmęczonego oka, wiecie, takiego lekko zainfekowanego u niektórych. Ale wiecie co? Mam to w nosie. Dobrze, zewnętrzny kącik tutaj też tą fuksją sobie pociągnę. Tum, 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 tum. O, super. Szybko, wygodnie, tak jak powiedziałam, pigmentacja na takim poziomie, na jakim lubię, nie za dużo, nie za mocno, ale też nie trzeba, wiecie, tego aplikować, nanosić i nanosić i nanosić, co niemiara, bo trzeba pamiętać, że ta moja powieka już jest wiekowa, ona ma 40 lat, 41 skończy w tym roku i im mniej produktu na niej, im mniej produktu ją obciąża, tym lepiej. Więc jak jest, wiecie, w cieniach mało pigmentu, ja muszę dużo nałożyć, żeby uzyskać zadowalający mnie efekt, to też nie jest dobrze. Tu jest super. No i teraz błyskotka. Najchętniej bym to lustereczko wygięła na drugą stronę, ale się nie da, zbyt sztywne jest to opakowanie. No dobrze. Mamy fiolet, mamy niebieskości, mamy zielonkości, mamy złotko. Jeśli chodzi może o te odcienie, nie te, o te odcienie, to ja o nich opowiem, jak będę robiła taką bardziej właśnie brzoskwiniową powiekę drugą. Skupmy się na czymś chłodnym. Jak patrzycie na tą paletę, to widać, że tu się skrzy, że tu jest intensywnie, że te błyskotki są dość mocne. One nie są dość mocne. Przy tym macie dwa takie cienie, wiecie, marmurkowe. Nie za bardzo widać w kamerze ten jasny, ale on też jest taki marmurkowy, typu, wiecie, tu są różne rozmiary drobiny i różne odcienie drobiny. I tak samo jest tutaj. I wiecie, ja nie jestem fanką tych cieni, bo to się potrafi dziwnie do palca przykleić, nierównomiernie i później nierównomiernie na powiece, jeśli chodzi o te drobinki i te odcienie nałożyć. I oczywiście nie wychodzi Wam marmurek, ale takie plamki tu i ówdzie, to nie jest jakiś mega problem i da się to obejść, wiecie, wetrzeć w tą powiekę, ale wolałabym jednak, żeby te cienie były, wiecie, nie po co kombinować.
No, w każdym razie mam straszną ochotę nałożyć ten albo ten. I teraz Wam pokazuję. Niebieski i fioletowy. O, to jest tego typu blask. One się wydają mocniej odbijać światło, ale są dosyć, wiecie, delikatne. O. Więc jeżeli czaicie się na tą paletę ze względu na te błyski, że będzie się to tak skrzyło na powiece, no to nie. Muszę przyznać, że błyski mogą rozczarować. Sięgnę po ten niebieski, bo czemu nie? To się pięknie z tym różem i fioletem połączy. O wiele intensywniejsze w tych odcieniach cienie, błyszczące, ma Huda w tej Rose Quartz Palette. Tam rzeczywiście blask jest potężny, intensywny, ale przy tym elegancki. Ten blask też nie jest zły, bo no wiecie, ja te cienie nosiłam na co dzień. I jeśli chodzi o moje preferencje odnośnie codziennego makijażu, to to jest ten poziom blasku, który ja bardzo doceniam. Natomiast gdybym szła na imprezę, gdybym szła wieczorem na jakąś kolację, nie wiem, klub, gdziekolwiek, gdzie potrzebuję, żeby ten makijaż był mocniejszy, bardziej się wybijał w sztucznym świetle, czy w świetle świec na przykład, no to to by ginęło. Musiałabym, z chęcią sięgnęłabym po inną paletę, na przykład po Rose Quartz od Huda Beauty. Tu jest poprawnie, jeśli chodzi o aplikację, o to, jak one się noszą, one się nie zbierają, mowa o wszystkich błyskotkach w tej palecie. One się nie będą osypywać, bardzo ładnie wyglądają, ale ten blask jest no delikatny. Ja jeszcze sobie wezmę troszeczkę tego fuksjowego cienia i jeszcze tutaj przyciemnię zaakcentuję, przyciemnię ten kącik. O, super. Oczywiście te blaski to nie jest perła czy satyna, one lśnią intensywniej, natomiast no spodziewałam się czegoś więcej. Doceniam, super to wygląda, ale no jak się patrzy na te dwa cienie na przykład, to człowiek sobie myśli, będzie taki kryształ. No nie ma kryształu. <laughs> Wezmę sobie teraz ten cień. O, to jest przeźroczysta baza. Teraz wygląda na taką srebrną, srebrną. Tu jest mnóstwo, wiecie, takich różowo-fioletowych drobinek. Bardzo subtelna opcja, którą rozświetlę sobie wewnętrzny kącik. Tak się to prezentuje. I ja Wam tutaj cały czas mówię o tych, znaczy skupiam się na tych dwóch cieniach, które właśnie miałam nadzieję, że będą lśnić w taki intensywny sposób, ale ta delikatność blasku tyczy się wszystkich błyszczących cieni w tej palecie, zarówno tych marmurkowych, no i całej reszty, że tak powiem. Są ładne, ale są subtelne. Takie na co dzień dla mnie. Dobrze, a teraz przechodzimy do drugiego oka. I sama nie wiem, bo tu mam taki delikatny różyk. To jest bardzo jasny, bardzo jasny różyk, ale też jest brzoskwinka. I może w tą brzoskwinkę pójdziemy. I oczywiście od nowa. Czyli Gdyby w tej palecie były, wiecie, cienie, które błyszczą w ten sposób, który błyszczą teraz, ale też, nie wiem, jedna lub dwie opcje, które są naprawdę intensywne, wiecie, na takie wieczorne wyjście właśnie, można po całym dniu, wiecie, noszenia takiego makijażu, oczywiście jednolitego, <laughs> jeśli chodzi o oczy, gdzieś wychodzicie i po prostu zamoczyć palucha w tym takim intensywnie błyszczącym cieniu, troszeczkę go wklepać na środek powieki, żeby troszeczkę podrasować ten makijaż na wieczór, no byłoby super. Brakuje mi tego. Natomiast nie można się do jakości tych cieni absolutnie przyczepić. No już wchodzą tylko, pojawiają się Wasze preferencje, jeśli chodzi o odcienie. No i jeśli chodzi oczywiście o wykończenia, bo jeśli lubicie, żeby się błyszczało jak turbopigmenty na powiece, no to ta paletka, no wydaje mi się, że nie. Przyciemnię sobie kącik. Ja wiem, że cały czas widzicie, że używam tych samych pędzli, ale ja je tutaj czyszczę. O tyle, o ile papierowy ręcznik. I teraz wykorzystam właśnie ten cień, który ma taką złotą drobinkę, która znika przy aplikacji, do przyciemnienia sobie tego kącika z tej strony. Muszę przyznać, że makijaż tą paletą wykonuje się dosyć szybko. Te cienie się bardzo fajnie blendują, współpracują, nie stwarzają problemów. Nigdy nie miałam takiego dnia, że przy wykonywaniu makijażu tą paletą, żebym się mordowała, że tak powiem. No dobra, zewnętrzny kącik. Czy przydałoby mi się troszeczkę coś ciemniejszego w tej palecie, jeśli chodzi o te brzoskwinki, żeby sobie ten kącik przyciemnić? Oczywiście, że tak. Jakiś ciemniejszy jeden brązik byłby mile widziany, ale muszę przyznać, że coś ma w sobie to połączenie kolorystyczne tych dwóch cieni. Wygląda to bardzo fajnie. No i w gruncie rzeczy, ja wiem, że trochę też marudzę i tak naprawdę ileż można mieć brązów w swojej kolekcji, nie? Biorę pędzelek od korektora i tak troszeczkę sobie ten rożek czyszczę. No dobra, i teraz błyskotki, może ten złoty. Tu koło tego złotego, może swatcha, jest taki bardzo ładny cień. O, on jest brzoskwiniowo-złoty i trochę mnie kusi. No jest też to złotko marmurkowe, takie typowe złoto-złoto. No też by ładnie wyglądało, ale... I tutaj macie ten zielony cień.
I wiecie co? Trochę jest za mało zielony. <laughs> Mianowicie to jest złoto zielonkawe. O. Widzicie, ono jest subtelne. I znowu subtelny blask. To znaczy one, wiecie, na palcu błyszczą idealnie, intensywnie, ale wiecie jak to jest. No na palcu jest bardzo dużo produktu, trzeba to nałożyć na powiekę. Na powiece już to nie wygląda tak mocno. Wydaje mi się, że tak, pójdę w ten cień brzoskwiniowo-złoty. Zróbmy to. Nie ta ręka w ogóle <laughs> cała się błyszczy. Nie szkodzi. Widzicie? Na paluchu mam wrażenie błyszczało bardziej niż teraz na powiece. Ale wezmę troszeczkę tego marmurkowego złotego cienia. Troszeczkę, Iza, troszeczkę. Dobra, wytrę trochę palucha. I tylko na środku powieki. O! Nie jest źle, nie jest źle. Fajna paleta. Lubię ją. Naprawdę. <laughs> No właściwie przez cały luty się nią malowałam. Ale też sięgałam po jedną rzecz, którą wyjęłam sobie do kosmetyczki stycznia, o czym będę mówić w ulubieńcach oczywiście miesiąca. I teraz czym sobie nie przyciemnię, tylko rozjaśnię wewnętrzny kącik, tym złotym właśnie marmurkowym, który przed chwilą wklepałam na środek. I standardowo znowu pędzelek i znowu ten cień ze złotą drobinką, z drobinką, której nie widać na powiece. Ok. I tak to się prezentuje, moi drodzy, z tuszem na rzęsach, z błyszczykiem na ustach. Paletka bardzo interesująca, to na pewno. Te odcienie są bardzo dziewczęce, bardzo romantyczne, można nawet powiedzieć. Można iść w chłodną opcję, można iść w cieplejszą opcję. Jakość jest. To jest chyba najistotniejsze, że ta formuła rzeczywiście, zarówno jeśli chodzi o błyskotki, jak i maty, zachowuje się bardzo ok, nawet na dojrzałej powiece, na opadającej powiece. Nic się nie osypuje, nic nie znika, nic się nie zbiera. Wystarczy zwykła baza pod cienie. U mnie jest to aktualnie Inglot Eyeshadow Keeper i wszystko ładnie siedzi, się ładnie przykleja, ładnie się blenduje. No zobaczcie, te chmurki są całkiem, całkiem, a przecież ja nie jestem jakąś mistrzynią blendowania. <laughs> I wszystko bardzo ładnie się nałożyło. No z tym, że trzeba pamiętać, że te błyskotki nie są tak intensywne, jak można byłoby zakładać, patrząc na tą paletę, albo nawet paluchem, wiecie, swatchować. I oczywiście jak ze wszystkim bywa, dla jednej osoby będą to plusy, dla drugiej minusy. Wszystko zależy od indywidualnych preferencji. Ja Wam mówię, co zauważyłam, korzystając z tej paletki. Podsumowując, bardzo żeśmy się polubiły. <laughs> Pomimo wszystko, no kurczę, fajne są te makijaże, bardzo w moim stylu, w moim guście. Tak, Moi drodzy, jeśli chodzi o makijaż nowością od Too Faced, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w niedzielę i opowiem Wam o moich doświadczeniach z tym podkładem. To jest nowość marki KVD Vegan Beauty, to jest ich Good Apple Foundation, ma być mocne krycie, naturalne wykończenie, wiecie, cud, miód i orzeszki. Opowiem Wam, jak to mi się sprawdziło na mojej cerze mieszanej. Do zobaczenia, na razie. Pa!